Niech Pan obdarzy nas wszystkich swoim pokojem. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów. Taki drobny szczegół, który może nam umknąć, jeśli nigdy nie przemierzaliśmy szlaków Ziemi Świętej. Daleko do tej Cezarei Filipowej było? Musieli się trochę nachodzić, żeby tam dotrzeć? Czy to może zaraz za rogiem? Tak jak za rogiem Niepokalanowa, Teresina i Paprotni jest Szymanów, Błonie, Sochaczew. Czy może musieli pójść nieco dalej? Ano musieli. Cezarea Filipowa to prawie na samym końcu dzisiejszego Izraela, na północy. Stamtąd widać już Liban, widać i Syrię, a właściwie nie widać, bo przesłania góra Hermon, ale bardzo blisko. Kiedy ewangelista zatem mówi, gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, mówi jednocześnie, apostołowie musieli z nim przejść spory kawałek drogi. 200, 250, 300 kilometrów. Kto chodził na pielgrzymki, wie, że te 300 kilometrów to czasami 10 dni. A 10 dni to znaczy, że trzeba i jeść, i pić, i jest się zmęczonym, i bolą nogi. Czy apostołowie widzieli Jezusa takiego właśnie? Zmęczonego drogą? Jezusa, któremu chce się pić, któremu chce się jeść, którego może bolą nogi, który jest najzwyczajniej w świecie zmęczony i poszedł spać? Prawdopodobnie tak. Bo w innych miejscach w Ewangelii słyszymy o tym, że je, pije, śpi, że siedzi przy studni zmęczony, od chociażby jak to możemy wyczytać w Ewangelii według świętego Jana, kiedy opowiada ewangelista o spotkaniu z Samarytanką. Ten sam człowiek prawdopodobnie opowiadał im po drodze o tym, kim jest, czym jest Królestwo Niebieskie, kim jest Ojciec, który jest w niebie i który wszystkich nas kocha. Ale widzieli kogoś, kto tak jak oni jest zwyczajny, czasami jest radosny, a może i czasami lekko zamyślony. W tej Cezarei Filipowej, na samej północy Izraela dzisiejszego, było takie sanktuarium lokalne, w którym czczono dziwne bożki.
Bożki, które miały więcej wspólnego z mitologią grecką niż z wierzeniami ludów kananejskich. Była tam taka świątynia, w której składano ofiary z kozłów, z owiec i głoszono potęgę bożków, jak chociażby bożka Pana, tak się nazywał, odpowiedzialnego za faunę i florę i za to wszystko, co rosło, kwitło i chodziło na czterech łapach. I ludzie tam przychodzili i te bożki czcili. I w takim kontekście Jezus zadaje pytanie: za kogo mnie uważacie? Kim jestem? Padają różne odpowiedzi, ale tylko jedna jest prawidłowa. Prawidłowa jest odpowiedź świętego Piotra, który mówi: Ty jesteś Mesjasz, a potem na jednym oddechu dodaje: Syn Boga żywego. W człowieku, który je, pije, siedzi, chodzi, jest zmęczony, jest brudny, bo zakurzone drogi Palestyny, Ziemi Świętej na pewno ubrudziły. W tym człowieku dostrzega Syna Bożego. Bez Ducha Świętego nikt tego nie jest w stanie zrobić. Bez Ducha Świętego nikt nie jest w stanie powiedzieć: Jezus z Nazaretu jest Panem. Ten człowiek jest nie tylko człowiekiem, ale jest i Bogiem. Jest Bogiem człowiekiem. Bez Ducha Świętego jest to po prostu niemożliwe. I Pan Jezus mówi mu: sam tego nie wymyśliłeś. Twoje ciało i twoja krew ci tego nie podpowiedziały, bo to jest niemożliwe. Objawił ci to mój Ojciec, który jest w niebie. Święty Paweł w liście do Koryntian napisze później, że sprawy duchowe jest w stanie zrozumieć tylko ten, kto jest z ducha. Człowiek cielesny, pisze święty Paweł, nie pojmuje z tego, co jest z ducha, wydaje mu się to głupstwem. Popatrzmy na nas tutaj teraz i wyobraźmy sobie, że wchodzi ktoś przez drzwi otwarte Bazyliki Niepokalanowskiej, kto kompletnie nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem. Co zobaczy? Zobaczy jakichś dziwnych ludzi poubieranych w zielone szaty. Zobaczy tłum odświętnie ubrany, którzy patrzą wszyscy w tą samą stronę. Zobaczy jakieś budki, w których palą się żarówki, do których ludzie wchodzą i coś tam opowiadają, coś szepczą. Będzie wydawało mu się to co najmniej dziwne albo głupie.
Kiedy jednak wchodzi ktoś, kto ma coś wspólnego z Duchem Świętym, to nagle w tym samym zgromadzeniu widzi Kościół, w tych budkach widzi konfesjonały, w których toczy się sakrament miłosierdzia, a na ołtarzu za chwilę w chlebie i winie zobaczy żywą obecność Boga. Ale bez pomocy Ducha Świętego jest to niemożliwe. Będzie wydawało się głupstwem, szaleństwem, czymś kompletnie dziwnym. Ty jesteś Piotr, opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Czy nie pomylił się Pan Jezus tutaj w tej Ewangelii? Bo zobaczmy za chwilę, w tej samej Ewangelii Mateusz opowie o tym, że sam Pan Jezus mówi do tego samego Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale myślisz o tym, co ludzkie. I potem dalej w Ewangelii zobaczymy tego samego Piotra, który 3 razy zapiera się Pana Jezusa. No to jak? Na takiej skale chce budować Kościół? Podpowiadają ci, którzy studiują Pismo Święte, że jest tutaj być może bardzo, bardzo, bardzo wyrafinowana gra słów w języku greckim, bo w takim otrzymaliśmy od starożytnego Kościoła, od apostołów Ewangelię według świętego Mateusza. Ty jesteś Piotr, Petros po grecku, skała, kamyk. I na tej skale, tutaj mamy słowo Petra, potężna, wielki kawał skały, góra można powiedzieć, i na tej skale zbuduje swój kościół. Być może zatem, kiedy Pan Jezus mówi do Piotra, ty jesteś Piotr, to potem wskazuje na siebie i na tej skale zbuduje swój kościół. Piotr jest malutkim kamyczkiem, jest pierwszą skałą, pierwszą cegiełką w tej wielkiej budowli, ale fundamentem, potężną skałą, która się nie ruszy, jest Jezus Chrystus. Święty Paweł powie potem, fundamentu nikt innego nie może położyć, jak Chrystus Jezus. Ale w innym miejscu doda, że jesteśmy zbudowani na fundamencie apostołów i proroków. To jak to jest? No być może jest właśnie tak, że tą skałą wielką, potężną, na której budowany jest cały Kościół, jest Jezus Chrystus. A Piotr jest pierwszym w tej budowli kamieniem. Bramy piekielne go nie przemogą, ano nie przemogą. Bo nawet kiedy upadł, nawet kiedy zdradził, to Pan Jezus do tej jego zdrady, do tego jego upadku dodaje swoje przebaczenie. Znajdź mi jakiś argument przeciwko przebaczeniu. Nie da się.
No tak, bo on może i upadł i teraz nie, ale ja mu przebaczyłem. Całe piekło może powstać i wykazać winę, wykazać niewłaściwość, nieadekwatność Piotra, ale przeciwko przebaczeniu żadnego argumentu już nie ma. Tego argumentu bramy piekielne nie przemogą. My jesteśmy tutaj w Niepokalanowie w tych dniach z uczestnikami Max Festiwalu, aby zatrzymać się nad sakramentem chorych. Wpisujemy to rozważanie Max Festiwalowe w taki długi ciąg rozważań nad sakramentami. Sakramenty to miejsce, gdzie doświadczamy właśnie tego. Żeby je zobaczyć, żeby je docenić, potrzebujemy Ducha Świętego, bo w przeciwnym razie w zwykłym chlebie i w kropli wina obecności Bożej nie dostrzeżemy. W oleju, który służy do namaszczania chorych, potęgi przychodzącego Boga z łaską Ducha Świętego nie dostrzeżemy. Ale jednocześnie też jesteśmy pewni, że skoro te sakramenty są w Kościele, który jest zbudowany na skale, którą jest Jezus Chrystus, wierzymy, że te sakramenty są skuteczne, potężne i w logice wiary mają niezwykłą moc. Przyjdź zatem, Duchu Święty, do serca każdego z nas. Prosimy Cię o to teraz. Napełnij nas i daj nam światłe oczy, abyśmy mogli dostrzegać pod powłoką rzeczy widzialnych potęgę Twojej niewidzialnej miłości.